ZywOo przebija rekord s1mple'a, do tego nowy potężny mod do CS-a 2 zapowiedziany i wszystko wskazuje na aktualizację w tym tygodniu. Czy tak będzie? Nie wiem, ale zostaw łapkę w górę i spróbujemy się dowiedzieć. Lecimy! Na samym starcie aktualizacja, wiem, że was to ciekawi. Należy sobie powiedzieć o tym, że od naprawdę długiego czasu nic nie otrzymaliśmy. Dzisiaj mamy 17 marzec, od 28 lutego, czyli jak to możemy zobaczyć prawie że od 3 tygodni nie ujrzeliśmy dosłownie, dosłownie nic, więc warto sobie na to zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o jakieś duże aktualizacje, należy zwrócić uwagę, że od końca tak na tą sprawę stycznia również nie otrzymaliśmy totalnie, totalnie nic. W związku z czym ja się spodziewam, osobiście spodziewam się końca promocji na Szanghaj, no bo już powoli ten czas nadchodzi, w związku z czym też myślę, że na dniach dokonam swoje ruchy, jeżeli chodzi właśnie o te tematy. Natomiast pragnę zwrócić twoją uwagę na liczbę graczy, która dalej utrzymuje się bardzo, bardzo wysoko. Jak to możemy zobaczyć w teorii, podkreślam w teorii, w ciągu ostatnich 24 godzin mieliśmy kolejny pik. Ja będę z wami szczery, zawsze korzystałem z tej strony Steam Charts, bo czemu też nie, bardzo dużo ludzi z nich korzysta, z niej to właśnie korzysta, no i ona dosyć dobre dane, przynajmniej tak się wydawało. Aczkolwiek zwróćcie uwagę na to, że jeżeli chodzi o ten tweet, który wrzucił CS2, tutaj możemy zobaczyć, że podali dokładną liczbę graczy, która była w tym pikowym momencie, powiedzmy to sobie, tak? No i tak patrzę, 1 800 024, a to jest 1 800 018. I tak myślę, no kurde, coś jest nie tak. I wszedłem sobie na Steam Database'a i tutaj zobaczyłem ten pik, więc wszystko wskazuje na to, że to właśnie Steam Database jest rzetelniejszym źródłem informacji niż ta to właśnie strona, więc warto sobie oczywiście z tego zdać sprawę. <clears throat> Stój przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo 10% bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy. Tak samo jak z tego, że dalej nie milkną pogłoski o tym i codziennie jest wrzucane bardzo, bardzo wiele różnych nagrań, takich jakby dodających dowody, że po prostu to wszystko to są boty w CS-ie i wszyscy ciągle mówią, że to te piki, jeżeli chodzi o liczbę graczy, to są tylko i wyłącznie kwestie związane z botami. I tu możemy zobaczyć takie nagranie. No ciężko na ten temat coś więcej powiedzieć, no bo z jednej strony coś może być na rzeczy, ale z drugiej strony jakby na to nie patrzeć, jednak należy sobie zwrócić uwagę, że nie wiadomo skąd jest to nagranie. Mogło to być nagranie jeszcze sprzed roku, kiedy te farmy botów nie były jakoś tam gonione przez Valve. Teraz są, więc jest szansa, że teraz to już by nie przeszło, czy coś takiego. Ciężko mi na ten temat coś więcej powiedzieć, ale należy sobie zdać sprawę z tego, że Twitter, jak i wiele, wiele źródeł informacji jest właśnie zaspamione takimi, a nie innymi informacjami. Więc myślę, że warto o tym wiedzieć. Tak samo jak o tym, że CS Legacy Ma zamiar pojawić się w CS 2. Co to jest? Steam Legacy to jest taki mod, trochę podobny do tego Classic Offensive, jak mówiłem w ostatnim czasie, który tam został przez Valve zablokowany. I wszystko wskazuje, że oni chcą robić tego moda. Nie mam pojęcia, czy tutaj twórcy są ci sami, że się tak wyrażę, w sensie czy są jacyś tam podobni twórcy, którzy pracowali przy CS Legacy i czy przy Classic Offensive. Ciężko mi na ten temat coś więcej powiedzieć. Zamysł jest dokładnie ten sam, czyli jakby przeniesienie CS-a w te stare czasy, w jakiegoś czasy 1.6 i tak dalej. I właśnie ze starymi mapami, ze starymi broniami, po prostu jakby zmiana całej gry na stary, powiedzmy to sobie, design na stary właśnie wygląd tej gry. No i jakby spoko, zamysł naprawdę fajny, tylko pytanie, czy ta sytuacja nie będzie dosyć podobna do tej, co mieliśmy ostatnio przy okazji Classic Offensive, gdzie przypominam, dosłownie 17 godzin przed publikacją tego moda Valve go jednak zablokowało. W związku z czym to jest też takie dosyć interesujące, czy oni wiedzą, co robią, czy mają na taki sposób, żeby tutaj jakby sprostać tym oczekiwaniom ze strony Valve, spełnić te wytyczne, czy też będzie klapa. Pożyjemy, zobaczymy. Na co należy zwrócić uwagę, to na ciekawe statystyki od Tora, które pokazują nam statystyki map właśnie na ostatnio rozgrywanym ESL Pro League Season 21. Możemy zobaczyć najpopularniejszą rozgrywaną mapą jest, proszę Państwa, Inferno, co nie, że mnie jakoś bardzo zaskoczyło, ale przyznam szczerze, mocno zaskoczyła mnie tutaj, jakby powiedzieć, deklasacja. No bo możemy zobaczyć, że Inferno rozgrywane 23 razy, druga w tym zestawieniu mapa była ex aequo Nuke oraz Dust 2 i możemy zobaczyć, że ona jest rozgrywana 15 razy, więc no tutaj dużo, dużo mniej, że się tak wyrażę. Najmniej rozgrywaną mapą był Train i to mnie szczerze nie dziwi, bo już wielokrotnie mówiłem o tym, że ludzie bardzo wieszczą sensację na zasadzie, że o, Train jest najmniej rozgrywany, że tak ludzie chcieli tego Traina, teraz nikt nie gra Traina. Ja jednak patrzę na to z tej perspektywy, że każdy, kto gra w tego CS-a, chce pokazać się z jak najlepszej strony. Oczywistym jest, że chce wygrać, że chce jak najlepiej się po prostu zaprezentować. W związku z powyższym nic dziwnego, że wybiera mapy, na których czuje się pewien, a że Train jest powiedzmy świeżą mapą, w którą już się tak bardzo jakby community jako ogół nie obyło, no to też nic dziwnego, że wybierają inne mapy, więc to mnie jakoś bardzo nie dziwi. Fascynuje mnie tylko to, że Anubis dosłownie jeden raz częściej rozgrywany niż Train. Przypominam, od jak długiego czasu Anubis jest w grze, co wskazuje, że ten Anubis no chyba średnią przyszłość ma przed sobą. Tym bardziej zestawiając to oczywiście z podziałem na wygrane rundy po stronie CT, jak i TT. Możemy zobaczyć, że co by nie mówić, akurat mapy w CS-ie są dosyć mocno zbalansowane, dosyć dobrze to wszystko współgra. Oprócz Anubisa i Dust 2, gdzie możemy zobaczyć przy okazji Anubisa, jest to więcej niż 60% na korzyść TT. Na najwyższym poziomie jest to przegigantyczna przewaga, warto sobie z tego zdać sprawę. Podobna przewaga jest również na Duście, co prawda trochę mniejsza, ale dalej jest, więc no ciekawe, czy na tej mapie możemy się spodziewać faktycznie jakichś to zmian. Należy sobie zwrócić uwagę, że najbardziej zbalansowany jest Mirage i Nuke, co chyba nikogo nie zaskakuje. I możemy przejść do kolejnej kwestii. Otóż wczoraj odbył się wielki finał między Team Vitality i MOUZ i nastroje były takie, że MOUZ nigdy nie przegrywa w finale, że MOUZ to była w kieszeni i że MOUZ na pewno tutaj w jakiś sposób zmiażdży. Możemy zobaczyć, że w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o finale, mają rekord 9-0, więc wszystko wynikałoby, że tak się potoczy. Tylko fun fact jest taki, że to już nie jest aktualne. Z tego powodu, że to Team Vitality wygrało ten to właśnie turniej, zainkasował 250 tysięcy dolarów No i tak to wygląda, więc jest dosyć ciekawie, dosyć interesująco, bardzo wiele wywiadów się posypało i bardzo ciekawe kilka kwestii tutaj ujrzeliśmy. Po pierwsze, mamy sytuację taką, że ZywOo teraz jest najbardziej utytułowanym graczem w historii CS-a z perspektywy MVP. I należy zwrócić uwagę, że to jest 15. MVP na dużym wydarzeniu właśnie, a Simple miał ich 14, w związku z czym ZywOo oficjalnie go przebija Simpla. No i nic nie wskazuje, że ZywOo się jakoś na emeryturę wybija, więc jest szansa, że ten rekord jeszcze jakoś wyśrubuje. Przynajmniej wiele na to wskazuje. Wypowiedział się o tym w wywiadzie, że tak na dobrą sprawę nie myślał o tym, kiedy turniej miał miejsce, nie, jakby jego celem w tym turnieju nie było zdobycie tego i nie było przebicie Simpla i tak dalej, i tak dalej, ale jeżeli to się wydarzyło, to jeżeli by to się wydarzyło na przestrzeni następnych dwóch czy trzech wydarzeń, to byłoby dokładnie to samo dla niego, więc nie przywiązuję jakiejś wielkiej wagi do tego, powiedzmy to rekordu, do tego osiągnięcia, więc myślę, że też zdrowa postawa. Należy zwrócić uwagę na ciekawe słowa z ust Apexa, które padły. Wypowiada się on na temat Raina, mówi, że jest to zdecydowanie najlepszy gracz na świecie i że jakby vibe, który daje, atmosferę, którą on wprowadza w organizację, to jest coś niesamowitego, że tego się nie da w żaden sposób opisać, tego się nie da w żaden sposób ocenić i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym jest bardzo zadowolony ze współpracy z ropzem i uważa, że była to jedna z ich lepszych decyzji, co faktycznie po wynikach zdecydowanie widać. No i myślę, że warto to po prostu odnotować. Tak samo jak warto odnotować statystyki za ten to właśnie turniej, a mianowicie najlepiej oceniani gracze tego to wydarzenia. No pierwsze miejsce Donk. Kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał, pomimo że odpadli w półfinale bodajże, albo w ćwierć? Nie, w półfinale odpadli. No to <clears throat> dalej Donk, najlepszy rating. Możemy zobaczyć, że dosłownie po piętach depcze mu ZywOo oraz Monzi z ratingiem 1-4-3, 1-4-3, więc no umówmy się, dosyć potężnie, dosyć mocno. Należy zwrócić uwagę na wielu zawodników, których chyba byśmy tutaj się nie spodziewali z początkiem tego wydarzenia, gdyż ten turniej naprawdę był owocny, wiele zaskoczeń, wiele ciekawych i nieprzewidywanych zwrotów akcji, więc na pewno myślę, że należy na to zwrócić uwagę i o tym oczywiście pamiętać. Tak samo jak pamiętać o tym, że dosłownie jeden krok, jeden turniej dzieli Vitality od zgarnięcia Grand Slam Award, czyli miliona dolarów. W dużym skrócie chodzi po prostu o to, żeby zgarnąć cztery wielkie te turnieje po prostu wygrać i możemy zobaczyć, że tutaj Vitality wygrał pod rząd Katowice ten Pro League Season 21, jeszcze wcześniej wygrali Kolonię, w związku z czym jako jedyni mają teraz trzy, nazwijmy sobie, gwiazdki, trzy wygrane takowe to wydarzenia, w związku z czym jest szansa, że faktycznie będą mogli po to sięgnąć. Zależy im tylko, zostało tylko i wyłącznie jedno zwycięstwo, możemy zobaczyć, że jeszcze będą mieli 5 szans, by tego dokonać, więc no zgaduję, że jeżeli są na fali, będą chcieli stosunkowo szybko zamknąć tą kwestię, no bo czemu by też nie. Możemy zobaczyć, jak się tutaj prezentuje już werdykt całego to właśnie wydarzenia. Vitality zgarniające 250 tysięcy dolarów, możemy zobaczyć MOUZ zgarniające połowę z tego, czyli 125 tysięcy dolarów. I wszelkie inne drużyny, które widzimy tutaj. No było wiele zaskoczeń przy tym turnieju, tak jak to mówiłem. Możemy sobie jeszcze raz popatrzeć na statystyki. Już tutaj pokazywałem, jeżeli chodzi o ratingi, jeżeli chodzi o najlepsze drużyny. Nie dziwi chyba nikogo, że najlepiej tutaj Vitality, więc tak to właśnie się prezentuje, jeżeli chodzi o ten to event zakończony, ale nie płaczmy, z tego powodu, że czekają nas tylko i wyłącznie 2 dni przerwy i sportowych emocji ciąg dalszy, albowiem 19 marca, czyli jak to możemy zobaczyć w środę o godzinie 12 rozpoczyna się kolejne wydarzenie Blast Open Lisbon, pula nagród 400 tysięcy dolarów, więc z perspektywy ostatnich turniejów, gdzie pula nagród to było zawsze milion dolarów praktycznie, No to troszeczkę obniżamy loty, ale spokojnie i tak nie zabraknie tutaj najlepszych drużyn, a w szczególności jednej najpotężniejszej, najlepszej, jak to możemy zobaczyć, Team Falcons. Myślę jednakże, że Team Falcons może sobie pozwolić na odpuszczenie tej nagrody, więc jeżeli coś by nie poszło, to wszyscy, jako wszyscy fani Falcons będziemy mówili, że po prostu oni się nie schylają po takie drobne. To już tak was przygotowuję na przyszłość, żebyśmy wszyscy wiedzieli. Należy odnotować wszystkie drużyny, które tutaj będą właśnie grały. Możemy też sobie zwrócić uwagę na niektóre to składy, które według mnie, tak na dobrą sprawę, mamy drużyny z samego, samego topu, więc warto na to zwrócić uwagę, że pomimo, że pula nagród niby niższa, to i tak drużyny z samego, samego topu zostały przyciągnięte, więc myślę, że nic tylko się cieszyć. Tak samo jak ja, cieszę się, że oglądałeś ten film do końca. Mam nadzieję, że Ci się podobało, że zostawisz tutaj łapkę w górę i że widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się, do następnego strzała!